Ośrodek Wczasów Rodzinnych T P S A Zakładu Telekomunikacji Warszawa Wschód, Nieporęt-Pilawa, Aleja Wojska Polskiego. Zobaczmy, jak to wygląda, do jakiego stopnia został ten ośrodek zdewastowany. Wchodzimy głównym wejściem. O, proszę, jak tu jest. Zobaczcie. O, wszystko zarośnięte. Same chaszcze. Tu był zjazd, samochody tu mogły zjechać sobie. Tam były przy końcu widać toalety. O, tutaj natryski. O, nawet jest napis natrysk na tym budynku. No i teraz o, obejrzymy sobie, jak to wygląda. A jakie siły to zniszczyły, to już Państwo sobie sami odgadniecie. Ma to wiele wspólnego, myślę, z plemieniem Dana, które teraz rządzi światem, które się wykluło gdzieś tam dalej, bliżej z Chazarów. Proszę. To Polacy nie zrobili. Jak można taki ośrodek zniszczyć? Proszę. Za tymi drzewami tutaj w tym ośrodku jest Zalew Zegrzyński. Po drugiej stronie szosy jest las, który prowadzi tam hetaż do Radzymina, do carskich fortów. Proszę. O, idziemy dalej. Przejść nie można. Domki takie drewniano-murowane, jak widać, które jeszcze jakby wyremontował, to może by coś było, ale to leży i jest przed wejściem, co pokażę, jest do sprzedania. I na pewno na tym terenie będą budowane apartamentowce, na które nie stać żadnego Polaka.
Czyli wiadomo, kto tu będzie w przyszłości mieszkał. Ci, którzy upatrują tu sobie Judeopolonię, bo na takie mieszkanie w tych apartamentowcach Polaka nie stać. Został tak ograbiony, że nie stać. A jego dobrem, jego pracą, jego majątkiem podzielili się rabusie, polityczni bandyci. Proszę, o, ośrodek, gdzie się przyjeżdżało z rodzinami, wypoczywało, nie był drogi, stać było każdego w pięknym miejscu. Tu była recepcja. O, tutaj zobaczcie, co zostało z recepcji. Wejdziemy do środka. Podobny los spotkał Mazowsze. Tam był obiekt jeszcze bardziej elegancki. To jest w osobnym filmiku, zatytułowanym chyba Uśmiercenie Mazowsza na tym kanale. Proszę, o. Tak wygląda recepcja. O, powybijane szyby. Proszę zobaczyć. Domki w jakim stanie. O. Brud, smród, ubóstwo, totalna ruina. Nie ma już tu się komu tym zająć. Bo i po co, bo za, za co, kto tu się tym zajmie? Ale do takiej dewastacji doprowadzić, to należało utrzymać i po prostu robić drobne remonty i to by cały czas funkcjonowało, proszę. Przeszliśmy przez cały ośrodek. Sporo domków kempingowych w pięknym miejscu nad samym Zalewem Zegrzyńskim, gdzie można było korzystać ze sprzętu wodnego. Były kąpieliska strzeżone, a ten ośrodek Mazowsze był zaraz za tym ośrodkiem. Został zniszczony tak samo jak i to. I przypuszczam, że tutaj w ramach rozbudowy Judeopolonii będą apartamentowce dla Danitów. Czy jak nie chcę tego nazywać po imieniu, bo zaraz się rajwak zrobi wśród niewinnych bandytów występujących w roli ofiary zawsze. Proszę, o. Ale to jest, to jest tylko taki jeden z przykładów, ale to cała Polska tak idzie. Poniszczone wszystkie zakłady, wszystko zniszczone, wszystko. I pytanie, czy Polak by tak zrobił? Nie. Ogłupiony Polak Po prostu został i te siły podstępne, złodziejskie to uczyniły. O, proszę, co tu mamy? O, o, domki kempingowe. Jakieś zabawki dziecinne leżą jeszcze jakieś, o. Boże, widzisz i nie drżysz. Nie wiem, jak można było do takiego czegoś dopuścić. Teraz będę wychodził stąd i na tym będzie koniec tego krótkiego pokazu. Ale proszę sobie uświadomić, że to nie jest jedyna sprawa. Takich w Polsce są setki tysięcy. Tak jest i z zakładami przemysłowymi, i ze wszystkim, co było polskie, co było pracą naszych ojców, walką naszych dziadów, to mamy teraz za to to, proszę. A tu jest śliczna tabliczka do wynajęcia. Tylko na co to wynająć? Zniszczyć, rozebrać, wywieźć i postawić osiedle apartamentowców. Gdzie jak sobie obliczyłem, mógłbym sobie kupić takie mieszkanie, zarabiając na przykład trzy tysiące miesięcznie, oszczędzałbym około siedemdziesięciu lat. I przed śmiercią mógłbym sobie kupić takie mieszkanie i w nim umrzeć. O. A te siły, które rabują cały świat, mają pieniądze na wszystko. Te oczywiście, które nam ukradli. Polakom. Proszę. Zapamiętajcie to sobie. Aleja Wojska Polskiego. Nieporęt-Pilawa. O. Na tym kończę. Przemyślcie Państwo sobie to wszystko i co nas czeka.